Cześć, witajcie, jestem Johnny Polish i witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na modach. Jak widzicie, tak jak już w niektórych poprzednich odcinkach, zaczynamy z tego samego miejsca co w poprzednim odcinku, ale to już jest taki standard dla tej serii, więc no, tak jak mówiłem pod koniec ostatniego odcinka, teraz pojedziemy sobie tym tutaj samochodem. Ogólnie sobie tak zwiedzimy okolice, a może nawet dalej niż okolice. No i oczywiście poszerzymy sobie tą kopalnię. Teraz nawet mogę sobie już coś dobudować, więc sobie dobudujmy tutaj takie, o coś takiego. No. Bez sensu to w ogóle buduję, ale no. Niech będzie jakieś oznaczenie, że to jest ta kopalnia, którą <laughs> będziemy rozbudowywali. Tutaj mamy takie piękne zejście. Proszę zobaczyć, wchodzimy sobie i od razu spadamy do kopalni. No. W każdym razie najpierw sobie tą kopalnię rozbudujemy i potem sobie pojedziemy zwiedzić okolice. No więc tak. Bez sensu sobie teraz tak idę, ale okej. Poprzedni odcinek miał około tam 30 minut. Tak jak już też mówiłem, fajnie byłoby, gdyby te odcinki trwały około 25 minut, coś w tym stylu. No w każdym razie ten odcinek chyba będzie nieco krótszy. No ale jeszcze zobaczymy. Może zaraz się okaże, nie że mówię, że będzie krótszy, a zaraz będzie dłuższy, nie? Więc no. Nie przedłużając, pójdźmy sobie już do tej kopalni. A tylko najpierw sobie jeszcze jakoś... Dobra, trudno już. Nieważne, niech tak zostanie. Idźmy do tej kopalni i nie idźmy do tej kopalni, bo potrzebujemy jeszcze jednego kilofa. No. Więc tak. Niszczymy sobie tutaj. Chodźmy tu. Okej. Tutaj. Patyki. No i tak. Czekać, no. Gdzie są te sztabki? Tu. Dobra. Więc tak, jeszcze tylko zanim sobie ten kilof zrobię, to chciałem powiedzieć, że jeśli chodzi o tam... Jeśli chodzi, no i zrobię już ten kilof. No i jeśli chodzi o tą podróż, to chciałbym jakby tak coś tam sobie pozbierać. Nie, że jechać do gdzieś mega daleko i po prostu szukać jakichś nowych wiosek czy czegoś tam innego, tylko po prostu tak, wiecie, o co chodzi, nie? Tak sobie zwiedzić okolice itp., bo pieszo też byśmy mogli to zrobić, ale to by trwało o wiele dłużej niż tym właśnie samochodem, a że mamy mody, to trzeba to właśnie je wykorzystywać. Więc jak się teraz nie ruszałem, więc to może dziwnie na nagraniu wyglądało. No w każdym razie teraz rozbudujemy sobie, albo po prostu przeszukamy dalej, ale wolałbym rozbudować tą kopalnię. No więc tak. Zejdźmy sobie tutaj. Mamy teraz tutaj coś takiego. Mamy też coś takiego. Pójdźmy sobie tutaj. Możemy iść teraz tu, ale pójdziemy sobie tu. I czekajcie, nie w 4, tylko w 3 i my jesteśmy na... Gdzie jest ten poziom? Czekajcie, my jesteśmy na... Aha. 51. Dobrze mówię? Nie wiem, ja się nie znam, nieważne. Powinienem się znać. <laughs> Na co lecimy? Tu nic nie ma. A tutaj też się to kończy. No to zróbmy sobie schodkową taką kopalnię. Tutaj na przykład. I... O, właśnie tego szukałem. Super. Mamy teraz pełno żelaza. To jest który poziom? 17, no to jak widzicie, nie? Już 17 poziom i już zaraz takie fajne... Jak to się nazywa? Co tam jest? No nieważne zresztą. Dobra, węgiel i... O! Oho! Lazuryt. No fajnie. Bo tak, bo lazuryt jest bardziej na... Lazuryt jest bardziej na takich chyba górzystych czy coś w tym... Nie, to szmaragd. Dobra, nieważne. To w sumie może szmaragdy też znajdziemy, ale niżej. No w każdym razie na pewno celem będzie znalezienie co najmniej jednego diamenta. Ze względu na to, że tyle nam potrzebuje do zrobienia kilofa. Tutaj może na górze coś będzie? Raczej nie. My tutaj mamy jeszcze... Gdzie my tutaj? Co to za dźwięk? Tutaj coś mamy? Czy to jest... Tu nic nie ma. I tutaj poziom 17 dalej, okej.
Okej, no nieważne. Może coś będzie. No w każdym razie mamy tutaj przynajmniej takie... No ta lawa to nie wiadomo. O, jest kolejny. Tylko czy tak to by ten... Lepiej by tak zrobić. Tutaj sobie wykopać. Ile my tego mamy? 23, no i fajnie. Ale lazuryt w ogóle spoko wygląda. Nie, nie chcę kopać tak w dół. Się trochę boję. Się trochę cykam. I trudno i tak wykopię. Albo nie. No okej. My tutaj gdzie my skończyliśmy nasz ten? Chyba tu. Tak, tu dobrze mówię. Dobra, to tu postawmy sobie może jednak tą pochodnię, żeby było wiadomo. I pójdźmy sobie dalej. Więc tak, tutaj nic nie ma. A tutaj może coś będzie, bo mamy już dalej. Już takie ten. I tutaj moglibyśmy na poziomie 17 kontynuować sobie kopanie. O, tutaj coś jest. No i pięknie, dobra, i mam jeszcze szansę. Sobie tylko bym tutaj położył trochę tych pochodni, żeby było przynajmniej wiadomo, gdzie my kopiemy. Już myślałem, że do lawy wpadnę. No i tutaj. No dobra. Mniej więcej jest oznakowane. Jest ok. To kopmy dalej. Więc tak, czekajcie. Tu. Tutaj sobie też oznakujmy. Oznaczmy. Żelazo zawsze się przyda, więc wykopmy. A to co? Co to jest? A, dobra, złoto. Nie, bo na tych shaderach tak dziwnie to wygląda, to tam. Dwie rudy złota, no to spoko, jak mamy już złoto. Co prawda złoto nie tak ważne jak diamenty, ale zawsze coś. I jest więcej złota. No i pięknie. Ty, to w sumie wygląda jak złoto, no. No i super. Więcej tu chyba nie ma tego złota. No chyba, że zaraz będzie. Jest za to żelazo. No i więcej żelaza. Żelazo to w sumie... Pytanie, co bardziej potrzebne? No chyba żelazo, bo niby złoto jest, czy to w kilofie, czy to w mieczu więcej zadaje, w kilofie szybciej wydobywa, lecz jest, no ma małą wytrzymałość, nawet bardzo małą, więc wolałbym żelazo, ale złoto też jest fajne, bo wiadomo, czy to się handlować z tymi villagerami, czy to też... Nie wiem w sumie. No w każdym razie złoto jak złoto.
No w każdym razie, <laughs> tak, powtarzam się, w każdym razie. No więc mamy kolejne złoto, no i super. Oczywiście jeszcze musimy znaleźć te diamenty, no może nie musimy, lecz fajnie by było, gdybyśmy je znaleźli. No i idziemy w górę, nie? A mówiłem, żeby tak nie iść. Dobra, tutaj nie będziemy już szli. Tu już sobie to zostawmy. Tutaj coś jest? Nie, nie ma, no to się wróćmy. Też nic nie ma. A tam? No, i jesteśmy na powierzchni. Akurat jest dzień. No i super. Odłóżmy sobie wszystko teraz do skrzynki, ale może nie tej, tylko tamtej. No więc wchodzimy. Zrobimy sobie jeszcze jeden kilo może. Wchodzimy i tak. To odkładamy. Tu wszyściutko. Z góry do dołu wszystko odkładamy. To też może. To w sumie możemy sobie wziąć. Ten i sobie zróbmy jeszcze jeden kilof. A to akurat muszę wziąć żelazo. Żelazo, gdzie jest moje żelazo? To jest moje żelazo. 56 jeszcze mamy dużo nieprzepalonych. No to świetnie. Zróbmy sobie jeszcze kilofik. Drugi kilofik. To sobie tak przełóżmy. O, i git. Odłóżmy sobie to i to. No i chodźmy dalej do tej kopalni. No tak jak mówię, trochę luźniejszy odcinek. Ogólnie wszystkie są raczej luźne, ale ten taki wyjątkowo po prostu sobie chodzimy po kopalni. Chociaż wcześniejszy tylko rozbudowa domku, więc no w sumie ostatnie odcinki jakieś luźne, może potem będzie jakaś walka z potworami, mobami czy coś. Zobaczymy jeszcze. A w każdym razie mamy tą serię z zombiakami, to tam już wystarczająco jest. No wystarczająco jest tych emocji, że tak powiem. No w każdym razie wracamy do kopalni. No i oczywiście szukamy diamentów. No więc, tak jak mówiłem przed chwilą, zejdźmy sobie z powrotem do tej kopalni. Teraz tak. My tutaj pochodni nie stawialiśmy, dopiero potem. Pytanie, czekajcie, co my tutaj mamy? Nie mamy nic, więc tak, węgiel na razie nie. Tutaj standardowo tak, mamy 29 pochodni, to... No i w skrzynce też mamy trochę węgla, więc nawet dużo. Jak będzie brakować, to sobie pokopiemy.
Póki co idziemy po diamenty i ja jestem no, wręcz pewny, że jakieś diamenty przy tej lawie będą, ze względu chociażby na to, że no takie diamenty często właśnie są wokół lawy, no nie oszukujmy się. Jednak, no, jak wiadomo, przez to, że to jest lawa, to trzeba będzie uważać, żeby nam nie spadły do niej, no i też pewnie będą gdzieś ukryte, także trzeba będzie jakoś je poszukać. Ok, tutaj mamy pochodnie, tutaj jest kolejna lawa, a w zasadzie ta pierwsza. Dalej idziemy sobie za pochodniami. Ok, i chyba, czekajcie, tutaj jeszcze chwilę. No i mamy nasz crafting, oczywiście standardowo węgiel. Tutaj naszą tą główną kopalnię, więc tak. Tutaj też chyba nic nie ma, tak nawet tutaj nie ma sensu iść. Tutaj mamy ten nasz szyb, że tak bym go mógł nazwać. I tędy bym chciał się dokopać do diamentów. O ile... O! Diaksy! Co jest? Dobra. Teraz tylko, żeby nie zepsuć. No, zróbmy tak. Sobie zróbmy tak. Na spokojnie. Nie ma się co śpieszyć. Szkoda, że ta lawa nie ma tekstury, nie? Bo to by mega epicko wyglądało, bo jakby ta lawa miała teksturę, nie? No i gdzie te diamenty? No dobra, tu. To tak, kopiemy tu, kopiemy tu, kopiemy tu, kopiemy tu, kopiemy tu. I teraz tak, jakby to zrobić? Nie za bardzo tak to chciałem, więc może to zniszczmy. Dobra. Zróbmy coś takiego. Teraz taki jakby podkop pod tym. Za wszelką cenę muszę zrobić wszystko, żeby te diamenty nie wpadły mi do lawy, bo jak wpadną, to będzie bardzo źle. Więc zróbmy tutaj coś takiego.
Albo nie, zróbmy tak, że to sobie zniszczymy. I tutaj jak mamy lawę, sobie pójdźmy tu. Czemu tu nie mogę bloku postawić? Halo? Ja bym tutaj chętnie ten... Nie tak. Ale to jest skomplikowana operacja. Odcinamy lawę. Czemu nie mogę tutaj w ogóle ten postawić? A, dobra. Okej. To tutaj też teoretycznie nie ma, ale tu też nie ma? Aha. Dobra, może wiadro z wodą? Taktycznie? Taktyczne? W sumie by się przydało. Pod tym ewidentnie mamy... Pod tym ewidentnie mamy lawę, więc może przekopmy się z każdej strony. Takie coś zrobimy. Tutaj sobie wtedy postawimy pod tym kamienie. Idealnie. I diamenty zabezpieczone. No to kopiemy. Jest diament. Pięknie to wygląda. Dobra, już się napatrzyłem. Zbieramy. Szkoda, że tylko jeden. Ale od czegoś trzeba zacząć. Wracamy się. Tutaj. Mamy drewno? Nie mamy drewna, jest szkoda. Tutaj mamy coś. Nic nie mamy. No to zróbmy tak, że sobie z tego drewna nic nie zrobimy. Z tego też raczej nie. Możemy coś takiego zrobić? Nie. Ale w piecyku, bo chyba możemy. Tak, możemy zostawić w piecyku. To niech sobie te diamenty na razie leżą w piecyku. W razie czego, jak gdybyśmy przez przypadek wpadli do tej... Jakbyśmy przez przypadek wpadli do tej lawy, to w razie czego te diamenty byłyby... Ten diament byłby dalej bezpieczny. No dobra. Jaki był jeden diament, to może będzie i więcej. No właśnie, pytanie w ogóle, czy będzie. A tutaj na razie nic nie widzę niestety. Pytanie, co tam dalej. Przejdźmy sobie w ten sposób. Taką ścieżkę, nie tak. Sobie zróbmy. Okej.
I co my tu mamy? Chyba nic, nie? Chyba nic. No dobra, w takim razie pójdźmy kopać gdzieś dalej może. Pytanie jak? Może tutaj? Coś takiego i tutaj byśmy zaczęli sobie kopać. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale możemy spróbować. Tak. Oho. Mamy redstone. Redstone to w ogóle dobra odznaka, tak mi się wydaje. W sensie jak jest redstone, w sensie jak jest redstone, to no. Czasami są diamenty. Tam jest lawa? Nad nami? No ja słyszę lawę. Jakby była. Chyba że to ta. No to tak ewidentnie tutaj słychać. Jak coś, to będę dalej, żeby się tutaj nie zaczęła wylewać. Pytanie, czy tutaj wejść wyżej. Chyba możemy. Tam musi być albo lawa, albo może jakaś woda, czy coś. Bo to chyba bardziej jest woda w sumie. Nie wiem. Może to w ogóle jakiś inny dźwięk, ale tak mi się tylko wydaje. No nieważne, kopiemy przed siebie. Kilof na szczęście mamy jeszcze kolejny, ten się nam zepsuje. Ja bym tutaj zrobił też coś takiego. O, jest kolejny redstone. No okej. Może teraz tu znowu skręćmy. Takie coś sobie zrobimy i zaczniemy kopać tutaj. Z powrotem do tej lawy, ale no tutaj coś może być. Oj, dobra, i się kilof zepsuł. Lecimy kolejnym. No i proszę. I mamy żelazo.
Żelazo też coś, nie? Na pewno lepiej niż węgiel. Pytanie, czy lepiej niż złoto. No niektórzy uważają, że tak. Ja w sumie nie wiem. Chyba tak, chyba lepiej niż złoto, nie? Ale złoto to zawsze jest złoto, nie? No i węgiel. I mamy po prostu ogromne złoże węgla. Sam węgiel. O! Mamy diamenty. Mamy kolejne diamenty. Świetnie. Wykopmy sobie to, niech sobie to wpadnie do tej lawy. I teraz pytanie... Dobra. <laughs> Nie tak. To było głupie. No w każdym razie już to trudno. Niech ten węgiel sobie tam pospada. Ja bym chciał teraz trochę tutaj wokół tego diamentu rozkopać teren i wiadomo, wybudować taką, no co, taką ten, jakby to powiedzieć, no po prostu pod tymi diamentami zamurować wszystko, żeby nam nie wpadło do tej lawy. Teraz pytanie jeszcze, jak to zrobić. Tu to możemy tak zrobić. O! Idealnie. Tutaj, tutaj. Możemy sobie zejść tu. Teraz to do widzenia. I tutaj teoretycznie powinniśmy być w stanie zrobić coś takiego. Wtedy tutaj wykopać to. Zrobić tak. I to jest skomplikowane. <laughs> Przynajmniej dla mnie. Ej, dużo jest tutaj tej lawy. Czekajcie, tu się coś zapadło, czy co? Bo tutaj tego nie było. No chyba się coś zapadło. Nie wiem. No dobra. Zniszczmy też to. I ziemię mamy. O, to ciekawe. Teraz tak. Teraz z każdej strony. Oha, no właśnie. Jeszcze to.
Tu. Tutaj. No i super. I mamy kolejny diament. Kolejny diament. Teraz tak, jak my się tu wrócimy? Chyba po prostu trzeba będzie tak to zrobić. Takie przejście trochę niebezpieczne, bo trochę za cicho chyba mówię. Mówiłem przed chwilą. Więc teraz będę trochę, trochę głośniej mówił. No w każdym razie trochę niebezpieczne ze względu na to, że to nasze przejście, jakbyśmy coś tam zaczęli kopać, mogłoby się zapaść. Dlatego tutaj, dobra, dobrze się wróciłem, bo już myślę, gdzie ja jestem. Okay, drugi do naszej kolekcji. Lecimy dalej. Możemy zacząć przepalać w ogóle ten żelazo. Tylko co wtedy z tym diamentem? Dobra, to na razie nie. Okej, tutaj idziemy. Tu i w lewo. Teraz uważamy na to. Może to lepiej byłoby. Chociaż zostawmy, będę wiedział. Będę wiedział przynajmniej. Dobra. To zniszczmy sobie tutaj to. Jakby to teraz rozkopać? Dobra, zróbmy takie tu przejście. W ogóle dziwię się, że jesteśmy na poziomie 11. No i mamy ziemię. O. Coś tutaj... Uuu. O, co natrafiliśmy? Super. Dobra. Teraz to mamy złoto, mamy tam żelazo, które zaraz wykopię. Mamy więcej złota. Mamy wodę. I mamy lawę. No i super. Dobra. Też sobie koordynaty sprawdzę na to. Że potem jakby co, żebym się jakoś nie zgubił. W sensie nie zgubił tego miejsca. Okej. O tak, zaraz to żelazo, tak jak powiedziałem, wykopiemy. Na razie się tylko szybko rozejrzyjmy. Naprawdę. Wow. To jest duże. Okej. No to nie traćmy czasu. Kopmy już. Mimo że jeszcze nie wykopaliśmy tutaj tych złóż, które tutaj mamy. Zobaczcie, o.
To niebezpieczne było, jakbym stał pod tym, w sensie nad tym. No w każdym razie to jest koniec dzisiejszego odcinka. W kolejnym zaczynamy no od tej kopalni, no i tutaj ją sobie dalej. Może już tak niekoniecznie jak na początku miałem w planach rozbudowanie jej, tylko po prostu przeszukanie, bo teraz naprawdę mamy mega dużo obszaru do przeszukania, do no w ogóle po prostu znalezienia jakichś kolejnych diamentów i innych złóż, rud. No w każdym razie, tak jak przed chwilą powiedziałem, to jest już koniec odcinka, więc ja się z wami żegnam. No i cześć.